Jak nazywa się najbardziej religijna roślina? Zboże. Jak nazywa się ulubiony zakon Kwaśniewskiego? Zakon Pijarów.
Как это, как, как это возможно? Ну ничего.
Ulubiony święty Krzysztofa Piątka? Ojciec Pio.
Pio, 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 Pio.
Jak ogląda film dziewczyna ministranta? Z lektorem. Jak nazywa się piłkarz, który nosi strój ministranta? Jordi Alba.
Jordi Alba saludando a la afición.
Ulubiony lud chrześcijan? Lud Boży. Ulubiony klub piłkarski Noego? Arka Gdynia. Jak nazywa się najpopularniejsza święta? Msza święta. W jaki sposób modlitwę kończą feministki? Zamiast amen mówią aumen. W jakim rosyjskim mieście czujemy się jak na homilii? W Kazaniu. Jak nazywa się najbardziej rozmodlona część ciała? Brewiarz. Jak nazywa się prawda wiary, w którą wierzą także psy? Dogmat. Jak nazywa się ulubiony deser syna Abrahama? Izaak. Co robi ksiądz na rondzie? Nawraca. Jak nazywa się przypowieść o synu marnotrawnym w wersji dla kanibali? Syn marnostrawny. Ulubiony święty wszystkich ludzi? Święty spokój.